W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. <clears throat> Drodzy wierni, otóż dzisiejsze święto odnosi nas oczywiście, jako że jest oktawą Bożego Narodzenia, do samego Narodzenia Pańskiego, ale nie dziwmy się, że Ewangelia dotyczy obrzezania dzieciątka. Nie tylko dlatego, że ósmego dnia dokonywano tego obrzędu, ale także dlatego, że obrzezanie, jak też i wiele innych, a właściwie wszystko to, co w Starym Testamencie jest zawarte i co jest z ustanowienia Bożego, odnosi nas do tajemnic Nowego Testamentu. Wszystko to, co w Starym Testamencie zostało przez Boga objawione, ma jakieś znaczenie dla Nowego Testamentu. I trzeba ubolewać, że mało uwagi się zwraca właśnie na to. Paradoksalnie wcale to, co stało się po II Soborze Watykańskim, czyli to, co można nazwać taką judaizacją Kościoła, wcale właśnie nie przybliża wiernym tych skarbów Starego Testamentu, ponieważ one teraz w tym nurcie judaizującym nie są traktowane jako znaki, symbole tajemnic Nowego Testamentu. Nie są traktowane jako pewne narzędzia, które Pan Bóg w swojej mądrości, w swojej pedagogice ustanowił po to, żeby kierować lud wybrany najpierw Starego, potem Nowego Testamentu ku tajemnicom Jezusa Chrystusa. Ale teraz właściwie jakby nasza uwaga ma się przekierowywać na te rzeczy i dlatego każdy, kto by dzisiaj jako katolik zaczynał mówić o obrzezaniu, podejrzewam, że od razu byłby traktowany jako jakiś należący do judaizantes, należący do tych judaizujących, a nic tutaj bardziej mylącego. Otóż, moi drodzy, sam Sobór Trydencki używa w odniesieniu do tych obrzędów Starego Testamentu, tych właśnie takich jak obrzezanie, używa określenia sakramenty Starego Prawa i mówi, że te sakramenty Starego Prawa, one też miały pewne znaczenie. Co więcej, święty Tomasz z Akwinu również używa tego określenia, również pisze o sumie teologicznej o tych obrzędach. I oczywiście tutaj, żeby też nie było jakiejś dwuznaczności, one są sakramentami w innym znaczeniu niż nasze sakramenty, niż sakramenty Nowego Prawa, ponieważ nie działały one ex opere operato, to znaczy nie była z nimi automatycznie związana łaska, to znaczy one jej nie przynosiły przez sam fakt ich dokonania. One miały pewne znaczenie uświęcające, ale tylko w sposób relatywny i tylko na zasadzie ex opere operantis, a więc działały tak jak nasze sakramentalia, tak jak na przykład pokropienie wodą święconą. Mniej więcej taki miały charakter, ale również i przede wszystkim odnosiły do tajemnic Nowego Testamentu. I obrzezanie jest symbolem Chrztu Świętego. Ono nas odnosi do Chrztu Świętego. I to, co jest jakoś w obrzezaniu bardzo, w tej symbolice bardzo widoczne, czyli oderwanie, odcięcie od tych rzeczy tego świata. Jest też wyrażone, ta potrzeba jest wyrażona w dzisiejszej lekcji. Święty Paweł, apostoł narodów, pisze do Tytusa, w ten sposób do wszystkich katolików, pisze o tym, by swoje życie duchowe opierał i żeby każdy z nas opierał właśnie na ascezie, właśnie na tym odejściu od rzeczy tego świata. I dobrze wiemy, że to też jest oczywiście w Nowym Testamencie właśnie niezwykle ważne, że Chrzest Święty, chociaż jest jakby czymś dużo więcej, bo w swojej symbolice odnosi się do obmycia, do ratunku spod brzemienia grzechu pierworodnego i w ten sposób ratuje nas przed owym grzechem, to jednak przecież dobrze wiemy, że Chrzest Święty też w sobie zawiera właśnie ten moment odejścia od rzeczy tego świata, że mamy przylgnąć do Chrystusa, narodziliśmy się z Chrystusa, ale to oznacza konieczność odejścia od rzeczy tego świata. Chociaż często się o tym zapomina, zwłaszcza w tym okresie Bożego Narodzenia, okresie, który szczególnie w kontraście z Adwentem jest okresem, kiedy tak łatwo nam przychodzi nadużywanie różnych przyjemności tego świata. Dlatego też dzisiejsza Ewangelia, dzisiejsza lekcja napominają nas do tego, byśmy pamiętali, że życie chrześcijańskie jednak zawsze opiera się na ascezie, że zawsze domaga się tego, że zawsze musimy Panu Bogu zrobić pewne miejsce dla Jego łaski. I ostatecznie właśnie przecież o to tutaj chodzi. Ale także dzisiejsze święto, nazywane także właśnie świętem Obrzezania Pańskiego, odnosi nas do samego obrzezania jako pierwszego momentu, tego pierwszego wydarzenia, w którym Pan Jezus, nasz Pan, Bóg wylał w ten sposób w ludzkiej naturze krew. Po raz pierwszy przecież Pan Jezus wylał krew. I tą krew, tą samą, którą potem wylał na krzyżu. Oczywiście dobrze wiemy, że każda kropla tej krwi Chrystusowej miała moc, żeby zgładzić wszystkie grzechy tego świata i w ogóle wszystkich światów, że ma ona wartość nieskończoną. I oczywiście, gdyby nasz Pan Jezus Chrystus zechciał właśnie przez to obrzezanie nas zbawić, to też mógłby tego dokonać, ale dobrze rozumiemy, że Krzyż Święty, że to wylanie już całej krwi, już tych wszystkich kropli, że jest to coś oczywiście znacznie lepszego, bo motywuje nas do miłości, do tej odpowiedzi wobec miłości Chrystusowej dużo bardziej. I dlatego cieszmy się, że przez krzyż nas zechciał zbawić, ale i to pierwsze wylanie krwi właśnie pokazuje nam jakby już w zalążku, pokazuje nam już w jakiejś mikroskali właśnie to, że Chrystus przyszedł na ziemię tutaj po to, aby umrzeć, aby cierpieć poprzez wylanie krwi. A więc, moi drodzy, Pamiętajmy o tym, że w tym właśnie czasie, takim radosnym czasie, czasie przeznaczonym na cieszenie się z tego wszystkiego, co mamy, by pamiętać o ascezie, o tej potrzebie odejścia od rzeczy tego świata. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.